Cześć, cześć, witajcie nasi ukochani widzowie.
Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym naszym odcineczku.
Tak, jak możecie zobaczyć z tyłu takie mamy dwa piękne jeepy, więc to chyba oznacza jedno. Na naszej mapie zostanie zorganizowany rajd.
Tak, kochani, pomyśleliśmy sobie dzisiaj, że zrobimy coś nietypowego. Przyszykowaliśmy trasę, jak tutaj widzicie, pięknie oświetlona trasa. Pachołki, światła, bajery różne. To taki właśnie jest mod, który możecie sobie pobrać na właśnie światła, takie reflektory, tutaj te lampeczki, pachołki i takie trójkąty jeszcze fajne. No to takie znaki drogowe. No i najważniejsze, co jest w dzisiejszym odcinku, no to te dwa piękne samochody rajdowe przystosowane do typowo, yy, właśnie typowo takich yy, dróg szudrowych, gdzie są nierówne tereny, wyboiste tereny, dziury, błota, inne takie sprawy.
Tak, my akurat taki odcinek drogi posiadamy, więc myślę, że zobaczymy, jak się sprawdzą te piękne nasze autka.
Tak. Wszystko jest dobrze oznakowane, trasa jest bardzo dobrze przyszykowana, oznaczona, rajd jest dobrze zorganizowany. Pomyśleliśmy sobie po prostu, że przed rozpoczęciem sezonu, który się zaraz rozpocznie zasiewem kukurydzy, postanowiliśmy po prostu zrobić jeszcze coś całkiem innego, coś całkiem ym, w ogóle odbiegającego od y, rolnictwa. Yy, no co, jednak to jest wieś, jednak to jest tereny sprzyjające dla rajdów różnego typu. No i nam takie coś do głowy wpadło.
Tak.
Tak, już, tak jak żeśmy wam już mówili, my mamy bardzo dużo pomysłów, jak widzicie, i no te pomysły zmieniają się co chwilę na minutę inny, ale akurat taki pomysł nam się spodobał. I czemu nie? Czemu ekipa RolmX nie może sobie chociaż w jednym odcinku pośmigać się, powygłupiać na jakimś tam rajdzie chociażby.
Tak, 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 tak.
No dobra, nasi kochani, to co? To jest kierowca Kuba A ja po drugiej stronie zasiadam w drugim samochodzie. Witam cię.
Witam.
Szerokości życzę.
Ja również.
No to zasiadamy do naszych maszyn.
Lecimy. Wiesz co, mi się przypomina, jak z tym odcinkiem z Harley'ami lecieliśmy.
Tak, dokładnie.
To też był fajny odcinek taki.
Uwaga, rozpoczynam odliczanie. Trzy, dwa, jeden, go! O fuck!
<laughs> Falstart.
<laughs> Leć, leć, leć. O ja, dobra, spokojnie kochani, jeszcze go dogonię, jeszcze go dogonię.
To jest naprawdę...
Już, już wyprzedzam, już lecę. Pyk, i co jest?
Co jest, ty? Ty śraku. Wow, wow, wow. O.
Nie wypadnij z trasy tylko.
Już wypadłem. Coś przycięło.
No to, to wracaj szybko, bo ja już tutaj lecę. E, dwa okrążenia mamy w swoim rajdzie. O ja, ale mnie zaniosło. Ale coś pod, pod koło coś padło, chyba ten, yy, ten jak on, jak się nazywa ten samochód, ten, yy, nie szperacz, tylko ten, co zawsze przed rajdem jeździ, patrzy, czy na drodze jest.
Właśnie mówiłem o tym.
No i mamy pierwszy zakręt, kochani, i, i wchodzimy w zakręt, pyk, i oszka, i kurde lipa, i słupek, i dupa.
<laughs> Ja bym chciał na ręcznym tu wjechać.
Ale no, ale już patrz, dogania nas, uciekamy, uciekamy, kurde.
O nie.
Ale kochani, zobaczcie, co tu się dzieje, co tu się dzieje, naprawdę. Jakie to są wyboje, jakie to są wyboje, jakie tu są...
Jak ja tam przejechać, co? O kurde.
To właśnie to jest ten odcinek, w którym już było trzeba wyrobić sobie miejsce. O Jezus, o matko, patrzcie.
Buzię widzę w tym tęczu. <laughs>
I lecimy, i lecimy, i amory pracują, i silnik pracuje, i...
Ta, i ten diesel, i lecimy, i ciśniemy tu tego.
I skaczemy, i hop, i rap, i oj, kurde, w krzaki wpadłem.
A, o, aż tłoki wypadają z silnika.
Masz teraz okazję mnie wyprzedzić, masz prawą i lewą stronę wolną. Lecimy, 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 lecimy.
Prawa, lewa, wolna, jak ja tu mogę...
I lecimy. To jest właśnie najcięższy odcinek trasy i rzepak, i matko, i wpadłem w rzepak.
O.
O ludzie kochani.
Ej, nie, no to jest coś nie tak z tym samochodem, aż mi koła prawie odpadły.
Ja. Kurde, lecimy, lecimy, lecimy. Na pierwsza część naszego rajdu to jest jedno okrążenie decydujące o, o miejscu i już mnie dogania, a ja wpadłem w poślizgi i muszę wykręcić szybko, kochani, i lecimy dalej.
Zawieszenie siada jak nic.
Podnosimy się z gleby i dalej prujemy. Zaraz przed nami będzie kolejny, drugi z zakrętów. I lecimy, i biegniemy. Holender. I lampa, i trzeba tą <laughs> lampę ominąć. I patrzcie.
O kurde! I po rzepaku poszło.
Trzeba lecieć. Lecimy, kochani, lecimy.
Bez obijania w bawełnę.
O. O, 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 o i zaraz już wchodzę w następny zakręt. Zobaczcie, już wchodzę w ten odcinek, który mamy drugi z zakrętów. I hop, i wchodzimy, i Jośka, i poszedł. I już na płytach betonowych.
No nie, no ty. No i dupa. I po wszystkim.
Nie narzekaj, tylko leć.
Tak, leć, jak w ogóle mnie złapało takiego laga przy tym świetle.
Dobra, nie narzekaj. I już ja wpadłem w kolejny poślizg. Nie tylko ty wypadasz z trasy, naprawdę to jest ciężki rajd.
Kurde. Nie wiem.
Lecimy.
Ciężki rajd jest z tymi światłami. Nie wiem, to tak.
Oj kurde, nie narzekaj. Teraz skup się na, na jeździe.
dwadzieścia tylko na godzinę mogę jechać maksymalnie, to co jak mam nie narzekać?
I Jośka, i patrz, i wchodzimy na pole i lecimy. Teraz będzie trudny odcinek trasy, bo pole jest grząskie i będzie nas zanosić, chociaż mamy włączony napęd na cztery koła. O Jezu, zobaczcie, jak, jaka ta trasa jest trudna, jaki ten odcinek wymagający jest yy, skupienia i...
Ja pierdzielę.
Jezu, patrzcie jak to... Chyba trzeba zmniejszyć tutaj prędkość, ograniczyć się do dziesięciu na godzinę. Jezu.
No nie, to, to, to jest jakieś powalone.
Jedź, jedź, kurde.
Ledwo piętnaście jadę, znosi
Leć przed siebie i bączki kręcimy, i akrobacje przy okazji, i różne piruety, i dodatkowe punkty będziemy mieli za to. Lecimy, lecimy, lecimy.
gwiazdy na polu, nie?
No, oj.
W sumie wkurza najbardziej to, że ja tylko dwadzieścia na godzinę mogę jechać.
Kolejny. A myślisz, że ja co?
No tak, tylko że
O Jezu.
cały czas cofam.
Patrzcie, i zaraz będziemy mieli kolejny odcinek trasy za sobą i kolejny zakręt. I mnie zanosi i lecimy dalej, postaramy się wygrać ten rajd.
Patrz! Patrz! Widziałeś to?
Nie widziałem, co się stało.
Ale jaja, jadę, jadę, nie? Zahamowało mnie i na masce stałem.
No to mówię, że tutaj jeszcze dodatkowe akrobacje będą w tym rajdzie.
Ty, żebyś to widział, chłopie.
Ole mnie zarzuca. Kochani, musimy wykręcać i pruć dalej, nie ma czasu. Czas się liczy i już mamy lampy, to znaczy, że zaraz będzie kolejny zakręt. Ale mnie zarzuca.
Czemu mnie to nie skręca?
Ale mnie to zarzuca. O matko.
Mnie tu to nie skręca, zaraz wysiadę koło, skręcę.
A tam. Oj, żebym w słupek przypierniczył i wsteczny, i przód, i lecimy, i ośka.
No nie, no to jest jakiś po prostu ten samochód to nie wiem, się nadaje tam na środek.
Dawaj, dawaj, dawaj. I wchodzimy już w zakręt. Cyk. O kurde, lampa. I zdewastowałem lampę. Dobra. Damy radę, cyk. I jesteśmy na kolejnej drodze.
No kur... Nie, to jest pierdziele to. Chińskie gówno jakieś kupili i jeźdźmy.
Jedziemy, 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 jedziemy i zaraz patrzcie, bawimy się teraz, żeby w ten słupek nie przypierniczyć. A!
Kurde.
Te macie, jakie bączki kręcił.
O ja, szybko trzeba ekipa, wychodzimy, bo utknąłem, zaraz coś dogoni, no.
No jedź!
Przód, tył.
Jadź! No jedź!
I wyjechali, i wyciągareczka pomogła, i ośka, i wchodzimy dalej na trasę, i z but, i do gaz do dechy.
Jedź, jedź, jedź!
I poszli dalej, i dalej, i już niedaleko meta, drodzy państwo, już jeszcze z trzy zakręty i będzie meta, i prosta, na której jest wszystko. Będzie, o, i kolejny słupek, i hamulec, i w zakręt, Jezusie, co tu się wyprawia.
Jedź. No nie, no naprawdę.
I wchodzimy na asfaltówkę znowu, i to już jest ostatni odcinek tego rajdu. Dawaj, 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 dawaj. I ostatni zakręt. A, we are the champion. Kurde.
Nie, no to jest po prostu...
No i patrzcie, i ostatnia prosta mnie coś tu zaczyna lagować, no ludzie.
<laughs> Mnie to zaczyna lagować, a nie ciebie. Kurde. Nie, no tylko pięć na godzinę jadę, ty rozumiesz to?
I ostatnia prosta, ostatnia prosta, ostatnia prosta. Trzymaj się drogi, trzymaj się drogi.
Ja ci nic nie chcę mówić, ale wolę wyruszyć na moment.
Trzymam się, trzymam się i ostatnia prosta. Już widzimy już przed sobą migające światełka, co oznacza, że zaraz będzie meta. I...
O, Jezu. Popchniesz mnie? Bo widzę, że chyba nie dojadę.
I dawaj, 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 dawaj. Nie mogę przerwać rajdu.
Trzy.
Lecimy, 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 lecimy. I jeszcze kawałek. Uwaga.
Tak.
I kawałeczek jeszcze. I pięć metrów. I dwa metry. I...
To jak dojedziesz na metę, to ja prosiłbym cię, żebyś mnie popchnął.
I... Brawo! Wygrał, wygrał. Jak to on zrobił?
No, to teraz popchniesz mnie?
No i drodzy Państwo, ogłaszam wynik pierwszej części naszego rajdu RolmX dwa tysiące szesnaście i wygrywa Filip! Yeah! Proszę, brawa dla mnie.
Ja proszę, brawa dla mnie, że ja jechałem trzy na godzinę i dojechałem.
No i bardzo dobrze, no. Umieć trzeba też przegrać. Tak to jest już niestety.
Weź się popchnij, co, bo <laughs> zanim ja tu dojadę, to...
Ale już jesteś, już jesteś na mecie, ma, na macie już, to po co?
O ludzie, weź, to sprzedaję ten chiński hajs, dziękuję, do widzenia, żegnamy się, dobranoc.
Już spokojnie, jeszcze nagrodę, jeszcze nagrodę pocieszenia dostaniesz, no.
Dostanę kombajn?
Kombajn. Dostaniesz dyplom. No i teraz, moi kochani, zobaczcie, co tu jeszcze można zrobić w tym samochodzie.
Dyplom.
Otwieramy sobie drzwi. Co jeszcze tu mogę? Szyby mogę opuścić nawet. Nie, czekaj, to tu.
Zim, zimny łokieć.
Cyk, o, wiedziałem, jak korbka się kręci. Znaczy korbka kręci.
Wiem. Może do bagażnika?
A, jeszcze bagażnik. No dobra, otworzymy jeszcze bagażnik, no.
Proszę.
Dzień dobry. Tutaj po zakupy.
No, także tak to widzicie, tak, tak to jest.
A fajny ten bagażniczek jakiś taki.
No i kochani, ten rajd jeszcze nie dobiegnie końca, bo to jest Dakar, można <laughs> powiedzieć.
Wiejski, wiejski Dakar, tak?
Wiejski Dakar, tak, jeszcze będzie pustynna, jeszcze będzie droga, jeszcze będzie w deszcz, jeszcze będzie, no, no to jeszcze nie koniec, to był taki, to były eliminacje dopiero. Kochani, może coś jeszcze wymyślimy w następnym odcinku, ale nas tu robota goni, my głupi tutaj, no potrzebujemy też trochę tak się czasami powygłupiać.
Ta rozryweczka musi być, to...
Ale wszystko pięknie, fajnie, ale teraz ten tor trzeba cały rozebrać, a to jest, ojej.
No to już, <laughs> już nie ma co mówić.
Wiecie, że te lamp-, wiecie, że te lampeczki było trzeba tak po kolei wszystko stawiać, no także
No. Ale powiemy wam, że nagrodą wygranego było to, że będzie rozbierał cały ten, całą drogę.
<laughs> chyba przegranego.
<laughs> Tak, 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 tak.
No. Także następny odcinek to pewnie będzie już, no, coś związanego z rolnictwem. Dosyć tych pierdół, dosyć tego wygłupiania się.
Tak.
E, trzeba w końcu ruszać na poważnie z robotą, bo co to będzie, jak zapomniemy posiać kukurydzy, a będziemy się jakieś tutaj rajdy bawić.
Tak, jakieś Dakary tu urządzać.
No. Dobra, kochani, piszcie, nie wiem, pod tym e, filmikiem komentarze, jakie tam, nie wiem, e, może jakieś autografy od kierowców chcecie, czy coś. <laughs> Także y, pomimo, że żadnej publiczności na tym rajdzie nie było, ani żadnej policji, ani nic, która tu by pilnowała, ale nieważne, oglądajcie, komentujcie.
<laughs> Tak. Byliśmy. Byliśmy my.
To był taki nietypowy filmik na naszym kanale. Na pewno nie, nie ostatni, bo to i były Harley'e takie nietypowe, i ten był nietypowy, i kolejne jakieś będą.
Tak. Tak. Wychodzi tyle tych <laughs> dziwnych modów, że naprawdę to pomyślimy.
Tak, tak, także kochani, do zobaczenia w następnym odcinku. My się z wami żegnamy.
Pa, pa.
Teraz będziemy starać się być już na naszym kanale z filmikami coraz bardziej na bieżąco, jakieś nowe pomysły i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Tak, tak.
Także do zobaczenia. Filip i Kuba i RolmX w nawiasie Dakar się z wami żegna. Cześć!
Oh, yeah. Walking up on the ceiling, dancing up on the wall. You and that drug you're dealing should be against the law. All of this heat keep.